Cześć. Główną bolączką silników benzynowych jest napęd rozrządu. Zazwyczaj łańcuch i sprzęgła zmiennych faz rozrządu na obu wałkach rozrządu wytrzymują nie dłużej niż od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów. Z powodu nierównomiernego naciągania łańcuch zaczyna hałasować i prędzej czy później przeskakuje o kilka zębów. Czasami nawet pęka. W pierwszym przypadku tłoki mogą nie stykać się z zaworami, a w drugim kosztowne naprawy są nieuniknione. Czterocylindrowe silniki benzynowe rzędowe pierwsze sześć i drugie zero również charakteryzowały się nieszczelnością pierścieni uszczelniających napinacza łańcucha rozrządu. Z czasem drgania osłabiają jego śrubę mocującą. Może się to zdarzyć przy dowolnym przebiegu, ale skutkuje jedynie spadkiem poziomu oleju, naciąg łańcucha nie ulega osłabieniu. Po przejechaniu stu kilometrów elektrozawór sterujący sprzęgłami zmiennych faz rozrządu zapycha się osadami oleju. Ma to natychmiastowy wpływ na dynamikę silnika, a czasami nawet na jego pracę awaryjną. Elektrozawór można reanimować, wymontować i umyć. Jeśli częściej wymieniasz olej w silniku, ta operacja nie będzie konieczna zbyt szybko. W silnikach benzynowych o pojemności skokowej dwa przecinek zero litra i większej, zamiast tradycyjnej przepustnicy, zastosowano układ zmiennego skoku zaworów ssących Valvetronic. Jego silnik elektryczny zapycha się osadami oleju i w końcu się zacina. Zwykle dzieje się to po stu kilometrów. Niestety, zablokowanej jednostki nie da się już uratować. Można jednak opóźnić jej śmierć, częściej wymieniając olej w silniku. Wszystkie silniki benzynowe charakteryzują się szybkim zużyciem uszczelnień trzonków zaworowych w zaworach rozrządu. Z tego powodu zużycie oleju znacznie wzrasta bliżej przebiegu osiemdziesięciu kilometrów. Zespół odpowietrzania skrzyni korbowej znajdujący się w pokrywie zaworów również ma krótką żywotność. Prędzej czy później zatyka się osadami oleju i zaczyna pompować środek smarny do układu dolotowego. Niestety tego zespołu nie da się przepłukać, można go jedynie wymienić. Skutkuje to zwiększonym zużyciem oleju i gromadzeniem się dużych nagarów na elementach mechanizmu zaworowego. Innym problemem jest to, że w silnikach benzynowych o pojemności dwa przecinek pięć litra i większej zespół ten jest wbudowany w pokrywę zaworów, czyli nie jest oddzielną częścią zamienną. Ponownie częstsza wymiana oleju silnikowego wydłuży żywotność tego problematycznego zespołu. A na deser bardzo kontrowersyjna i skrajnie niezrozumiała decyzja niemieckich inżynierów o usunięciu bagnetu z ówczesnych silników benzynowych. Poziom płynu monitorowany jest jedynie przez czujnik w misce olejowej, który przekazuje informacje do komputera pokładowego. Zgodnie z prawem Murphy'ego, ten partner zaczyna się psuć po około stu tysiącach kilometrów. Często błędne odczyty prowadzą do fatalnych konsekwencji dla silnika. Prawdziwą ilość oleju można ustalić dopiero po jego spuszczeniu.
Według serwisantów krótka żywotność czujnika jest również związana z jakością naszego paliwa, które w jakiś sposób przedostaje się do oleju. W końcu taki problem nie jest typowy dla samochodów importowanych z Niemiec, mimo że wiele z nich ma przebiegi przekraczające dwieście tysięcy kilometrów. Niestety, silniki diesla również nas zawodzą, mimo że ich czujnik poziomu oleju jest dublowany przez konwencjonalny bagnet. Silnik drugi zero z turbodoładowaniem N czterdzieści siedem ma te same problemy z rozciąganiem łańcucha. Problem polega na tym, że jego zwiększony hałas jest słabo słyszalny na tle grzechotania silnika diesla. Problem może ujawnić się przy każdym przebiegu. Najczęściej zdarza się to po stu tysiącach kilometrów, ale zdarzało się również po trzydziestu tysiącach. Niektórzy jednak przejechali dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów bez wymiany łańcucha. Wiele zależy od trybu pracy. Im spokojniejsza jazda, tym dłużej wytrzyma. Producent już kilkukrotnie zmieniał dostawców problematycznej części. Z wyglądu najnowsze łańcuchy, model dwa tysiące czternaście, konstrukcyjnie niczym nie różnią się od swoich poprzedników. Wymiana łańcucha rozrządu w silniku wysokoprężnym drugiego zero jest bardzo pracochłonna. Mechanizm rozrządu znajduje się z tyłu, od strony skrzyni biegów, dlatego konieczne jest zdemontowanie silnika. Podczas wymiany łańcucha może ujawnić się ukryta usterka. Po około stu kilometrów pękają rolki zaworowe, popychacze mechanizmu zaworowego. Zdarza się to dość często, ale nie wpływa na pracę silnika i nie prowadzi do poważnych usterek. Zazwyczaj wymienia się również rolki zaworowe wraz z łańcuchem. Turbodoładowany, sześciocylindrowy rzędowy silnik wysokoprężny trzeci zero występował w dwóch głównych wersjach, o oznaczeniach M pięćdziesiąt siedem i N pięćdziesiąt siedem. Silnik M pięćdziesiąt siedem, tak zwany przedrestyling, miał żeliwny blok cylindrów i przedni napęd rozrządu. W nowszym N pięćdziesiąt siedem żeliwo zastąpiono aluminium, a położenie rozrządu – tylnym. Pomimo różnic, oba silniki nadal są najbardziej niezawodne w gamie, ale M pięćdziesiąt siedem jest nadal preferowany. Łańcuch rozrządu w dieslowskich szóstkach również czasami się rozciąga, ale znacznie rzadziej niż w czterocylindrowym silniku drugim zero. Problemy z odpowietrzaniem skrzyni korbowej są jednak poważniejsze niż w silnikach benzynowych. Bardzo często blok silnika trzeba wymienić po trzydzieści kilometrów, na szczęście jest on sprzedawany oddzielnie od pokrywy zaworów. Nie warto zwlekać z wymianą uszkodzonego elementu. Produkty spalania oleju, który dostaje się do układu dolotowego, przyspieszają zapychanie filtra cząstek stałych. We wszystkich silnikach diesla, po sto kilometrów, świece żarowe i ich sterownik ulegają uszkodzeniu. Problem pojawia się głównie zimą w postaci utrudnionego rozruchu silnika. Serwisanci zalecają natychmiastową wymianę wszystkich elementów, jeśli choć jedna świeca ulegnie awarii, aby uniknąć kilkukrotnego zwrotu i dodatkowych kosztów.
Absurdalny problem. Po stu tysiącach kilometrów we wszystkich turbodieslach gumowy amortyzator koła pasowego wału korbowego zaczyna się psuć. W najgorszym przypadku może nawet pęknąć, a koło pasowe może całkowicie spaść. Jak się okazuje, zatkane zwykle po stu tysięcy kilometrów filtry cząstek stałych można umyć. Metoda jest prymitywna, ale skuteczna. Urządzenie wyjmuje się z samochodu, a wnętrze myje się kilkakrotnie myjką wysokociśnieniową, na przykład Karcher. Następnie wlewa się do niego środki chemiczne, aktywną pianę do mycia samochodów, a czasem nawet płyn do mycia naczyń i pozostawia na pół dnia. Następnie całość ponownie myje się urządzeniem wysokociśnieniowym i montuje w samochodzie. Sprawę kończy wymuszone uruchomienie procesu regeneracji filtra cząstek stałych. Wszystkie silniki B M W są bardzo wrażliwe na przegrzanie. Dlatego osobom często użytkującym samochód zaleca się coroczne płukanie chłodnic poprzez ich całkowity demontaż. Operacja ta nie jest tania, ale pozwoli uniknąć niepomiernie większych kosztów, wydłużając żywotność silnika. W osprzętach wszystkich silników rolki zaczynają gwizdać po od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów, a sam pasek wytrzymuje zazwyczaj sto kilometrów. Zasób turbiny w wersjach benzynowych wynosi od stu pięćdziesięciu kilometrów, a w dieslach od dwustu kilometrów. Samochód nie jest bardzo duży, więc obciążenie tych jednostek jest dość niewielkie. Zatem skrócenie interwału wymiany oleju znacznie opóźni wystąpienie wielu problemów z silnikiem, a niektóre z nich nawet je zniwelują. Problem polega na tym, że pokładowy system obliczania okresu wymiany oleju żyje własnym życiem i czasami podaje bajeczne interwały od dwudziestu do dwudziestu pięciu kilometrów, co w naszych warunkach jest równoznaczne z wyrokiem śmierci dla silnika. Trójki były wyposażone w automatyczne skrzynie biegów G M i Z F. Amerykański wynalazek to prawdziwa rzadkość. Skrzynia biegów G M była montowana wyłącznie w połączeniu z silnikiem benzynowym druga zero o mocy stu pięćdziesięciu i stu pięćdziesięciu sześciu kilometrów. Jedynym problemem z tym automatem jest zawór zmiany biegów w układzie hydraulicznym. Po stu kilometrach głównie zimą pęka delikatny plastikowy suwak napędu. Na szczęście zawór jest dostępny jako osobna część zamienna. Skrzynie biegów Z F są zaprojektowane do silników o jeszcze większej mocy niż te z serii E dziewięćdziesiąt. Dlatego praktycznie nie sprawiają problemów. Jednak w silnikach o topowych osiągach, po sto pięćdziesiąt kilometrów, nadal możliwe jest zużycie tulei wałków, gniazd, na których osadzone są elementy przekładni planetarnych. Średni przebieg automatycznej skrzyni biegów wynosi zazwyczaj od dwustu do dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Oficjalni dealerzy nie zajmują się regeneracją skrzyni biegów, ale niektóre niezależne serwisy, będące partnerami firmy Z F, wykonują wszelkie naprawy. Olej w automatycznych skrzyniach biegów należy wymieniać co sześćdziesiąt kilometrów.
Oba modele posiadają wczesną aktywację blokady konwertera momentu obrotowego. Sprzęgła tego mechanizmu ślizgają się, szczególnie podczas jazdy w korkach, a produkty zużycia rozprowadzane są po całej skrzyni. Niestety, filtr oleju nie jest w stanie ich odfiltrować. Skutkuje to zwiększonym zużyciem elementów skrzyni biegów i awariami układu hydraulicznego. Jest to typowe głównie dla silników o dużej mocy. Statystyki dotyczące skrzyń biegów manualnych są bardzo słabe, sprzedano bardzo mało samochodów z takimi skrzyniami biegów. Skrzynia biegów B M W X-Drive z napędem na cztery koła jest niezawodna, nie sprawia żadnych problemów w lekkim i niezbyt oszczędnym sedanie E dziewięćdziesiąt. Te same uszczelki i osłony przeciwpyłowe napędów są wymieniane niezwykle rzadko, również w samochodach z napędem na tylne koła. Układ kierowniczy nie jest uciążliwy. Wyciek lub stukanie zębatki to rzadkość. Końcówki i drążki kierownicze wymienia się głównie z powodu ich zatarcia, gdy nie można wyregulować zbieżności. Zawieszenie również jest dość niezawodne. Jeśli już wystąpią problemy, to bliżej stu kilometrów. W przednim zawieszeniu psują się amortyzatory, zalecana jest wymiana wraz z łożyskami oporowymi, a z tyłu pływające silent bloki w górnych wahaczach, które zazwyczaj pękają po osiemdziesiąt kilometrów. Powstający w ten sposób pisk zwiastuje ich rychły koniec. Przednie klocki hamulcowe wytrzymują średnio trzydzieści pięć kilometrów, tylne czterdzieści pięć kilometrów. Tarcze hamulcowe z reguły wytrzymują dwa komplety klocków. Elementy optyczne nie zaparowują i nie topią się, oczywiście dzięki zastosowaniu wszystkich osłon i uszczelnień. Układ klimatyzacji jest również bardzo niezawodny, wymiana sprężarki jest rzadkością. Wewnętrzna instalacja elektryczna modelu E dziewięćdziesiąt trzy jest dość prosta, ale nie bezproblemowa. Dwa przewody dodatnie biegną od akumulatora znajdującego się w bagażniku, jeden z nich jest podłączony do skrzynki bezpieczników za schowkiem. Słabe połączenie między nimi z czasem ulega zerwaniu i w pewnym momencie nie da się otworzyć samochodu pilotem, ani co gorsza włączyć zapłonu. Problem ten pojawia się zazwyczaj po przejechaniu czterdziestu kilometrów. W rezultacie konieczna jest wymiana skrzynki bezpieczników i przewodu akumulatora na zmodyfikowany. Drugi przewód dodatni częściowo biegnie wzdłuż dolnej części samochodu. Jedno z jego połączeń znajduje się pod nadkolem prawego tylnego koła. W tym miejscu gromadzi się dużo brudu, przez co styk zaczyna gnić. W rezultacie silniki benzynowe pierwsze sześć i drugie zero mogą nawet przechodzić w tryb awaryjny z powodu awarii jednego z przekaźników. Z powodu silnego rozładowania akumulatora, wejście A U X w konwencjonalnych systemach audio bez monitora często ulega awarii. Problem ten rozwiązuje się poprzez przekodowanie jednostki głównej.
Specyficzną wadą Coupe E dziewięćdziesiąt dwa jest ewentualna awaria mechanizmów napinania pasów bezpieczeństwa. Silnik elektryczny po stronie kierowcy lub pasażera z przodu ulega awarii. Naprawa jest niemożliwa. Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.